Zostawiam dom, rutynę, bezpieczne wybory. Wyruszam w podróż. Bez planu, bez oczekiwań, by być w ruchu, odkrywać, poznawać, doświadczać, żyć. Zaczynamy odcinek od zagadki. Jaka może być korzyść z wycięcia w kadłubie poniżej lustra wody ogromnej dziury? A. Poprawia się znacząco wentylacja. B. Poprawiają się warunki wilgotnościowe. C. Możliwość zainstalowania akrylowego okienka. D. Powiększa się przestrzeń ładunkowa. E. Żadne z powyższych. Nie ma najmniejszego sensu wycinanie dziury przed wypłynięciem. Oczywiście odpowiedź D. Powiększa się przestrzeń ładunkowa w wyniku zrobienia dziury w kadłubie. Nie wierzycie? Pokażę. Gausdal jest już na lądzie, zainstalowany na porządnych podporach, zabezpieczony dodatkowymi porządnymi zabezpieczeniami. Sam konstruowałem to leże. Jest porządnie naciągnięty system zabezpieczeń. Chciałem naciągnąć bardziej, ale konstrukcja nie pozwala. Jest trochę bałagan, ale tym się nie przejmujcie. Rejs będzie trwał tak długo, że na pewno zdążę posprzątać. Powiedzmy, że jestem częściowo spakowany. Problem dziury w kadłubie znajduje się tutaj. Tam na dole mamy do czynienia z zardzewiałym zaworem przepustowym starej toalety. Chciałbym wykorzystać tą przestrzeń, zawsze jest jej za mało. Chciałbym go po prostu usunąć. Jedyna opcja, jaka mi pozostaje, to go stąd wyciąć. Minus tej operacji jest taki, że aby się dostać do laminatu z dwóch stron, muszę pozbyć się podłogi. Żeby pozbyć się podłogi, muszę rozebrać w zasadzie całość tej konstrukcji. Ale to się świetnie składa, bo ja i tak chciałem zrobić tutaj nową podłogę. Wypływam za 4 tygodnie, pracuję 6 dni w tygodniu. Jestem tutaj w dni losowe, uzależniony od pogody. Tragedia, a w zasadzie tylko dokładam sobie pracy. Laminować mogę tylko w dni słoneczne, ciepłe i bezdeszczowe. Trzymajcie kciuki. Czy ja zdążę na czas? Już się z ludźmi poumawiałem. Muszę zdążyć. No nic, róbmy tą dziurę. Ogólnie rzecz biorąc, <clears throat> wydaje mi się, że każdy, kto żegluje, musi w pewien sposób radzić sobie Może źle się wyraziłem. Nie musi, ale powinien w jakiś sposób radzić sobie z podstawowymi narzędziami, nie bać się prac. No, na pewno można w ten sposób bardzo dużo pieniędzy zaoszczędzić, jeżeli wykonuje się takie proste prace samemu. A druga sprawa, daje to znaczące poczucie pewności i samowystarczalności. Mam też w planie wykonać tutaj nową podłogę, bo ta jest zerwana. No nie wiedziałem, że jeszcze dzisiaj będę demontował i przygotowywał się do tej wymiany. A ja chciałem tylko dziurkę sobie wyciąć. Prace rozbiórkowe zostały zakończone. Mam takie obawy. Jeżeli tutaj tą przestrzeń zapakujemy czymś, a zostawię ten zawór, ktoś włoży tu, dajmy na to, torbę albo plecak i nieopatrznie wyciągnie plecak, jednocześnie ciągnąć zawór, nawet nie do końca, i nie zauważy tego faktu, to jacht tonie w 5 minut. Najpewniej będzie po prostu usunąć ten element, skoro i tak jest do niczego nieprzydatny. Ale żeby nie było tak łatwo, to w międzyczasie znalazłem zawór doprowadzający wodę do toalety i skoro już mam robić jedną dziurę, no wiadomo, dwie dziury to nie jedna. Dużo lepsza zabawa, więcej frajdy. Ostatnie, co muszę tutaj wykonać, to zabezpieczyć kable przed przycięciem. Dziury będę wycinał od strony zewnętrznej i bardzo mi zależy, żeby wyciąć tylko dziury. A na przykład instalację elektryczną już nie. Muszę działać, zanim zrozumiem, że to jest zły pomysł. Niewątpliwie można to zrobić bardziej profesjonalnie niż po prostu wiertłem. Można to zrobić otwornicą, wyciąć równy, okrągły otwór, taką otwornicą, której ja nie posiadam. Znaczy gdzieś jest, ale nie wiem gdzie. Ups. Czy ja wspominałem, że ja <laughs> nigdy w życiu niczego samodzielnie jeszcze nie laminowałem? Przygoda. Odnoszę wrażenie, że przesadziłem troszeczkę z rozmiarem wiertła. Nie wiem, czyżby jakiś kompleks? Można by to robić, mając właściwe narzędzia, ale wtedy byłoby to takie banalnie proste. Idziemy za ciosem, dziura numer 2. Tutaj nie mam już takiego ciężaru jak przy pierwszej dziurze. Tam jak przyłożyłem wiertło, to tak troszeczkę, <laughs> no nie wiem. A to już luz.
No i mamy to załatwione. Bilans to zaledwie 3 złamane wiertła. Myślę, że to naprawdę można było zrobić lepiej. Muszę sobie wyznaczyć pole zadań, tutaj okleić wszystko dookoła. Łatę zrobię, no nie wiem dokładnie, ale trochę większą. Są na to jakieś wymiary. Ja po prostu zrobię wystarczająco dużą, żebym był usatysfakcjonowany. I czas to wszystko dookoła wyszlifować. Trzeba zebrać tą farbę i dokopać się do żywego laminatu. Mamy już pewien postęp. Niestety <clears throat> tarcza szlifująca jest odrobinę za duża w stosunku do mojego sprzętu. No cóż, najrozsądniej będzie zdjąć tą osłonkę. Tak, i po drobnych modyfikacjach tarcza okazuje się być idealnie dopasowana do urządzenia. Dziura zaczyna wyglądać tak, jak powinno. Tutaj dookoła muszę zrobić taką gradację. To ma się wgłębiać. A co by nie było, będzie trzeba nałożyć tutaj kilka warstw. Ponoć tak się robi, ojejku, co tutaj dużo gadać. I w ten sposób uzyskaliśmy coś, co chcieliśmy. Nie chcę więcej zbierać materiału, bo jednak <clears throat> konstrukcję jachtu chciałbym zachować jego właściwą. To ma być tylko łatka. Jestem zadowolony. Jest wgłębienie, o którym było mowa. Tutaj otwór jest dużo mniejszy, ale za to głębszy. <laughs> Nie wiem, czy to ma znaczenie. <laughs> Mniejszy, większy, grubszy, cieńszy. Będzie dobrze. Następny etap to przeszlifować, przeczyścić tą stronę łódki. Nie ma specjalnie potrzeby, żeby głęboko borować. Teoretycznie prostsza sprawa, ale praktycznie to będzie przez paskudne warunki pracy. Chyba jestem gotowy! Chyba już bardziej nie będę! I w ten sposób mam kółeczko. Kto wie, po co jest mi kółeczko? Oczywiście, że to jest podstawka do piwa, czas na przerwę. Trochę mi to zajęło, ale jestem bardzo zadowolony z mojego koreczka.
Co najważniejsze, to idealnie pasuje. Teraz muszę go zainstalować od środka. Do pełni szczęścia brakowało tylko owinąć koreczek folią, bo ja nie chcę, żeby on tam został wlaminowany na zawsze. On ma tylko stanowić tymczasową podporę, a dzięki owinięciu w folię nie przyklei się i będzie można go usunąć. Tutaj mamy odrobinę inny patent, ale idea jest dokładnie ta sama. Chodzi o to, żeby wełna, nie wełna, ojej, nie wata, włókno nie zapadało się do środka. Tutaj jeszcze właśnie, bo to przychodzi tak, pyk, <laughs> od środka na zewnątrz i zapada się troszeczkę za głęboko. Muszę wymyślić jakiś patencik, żeby tą przestrzeń tutaj, ja lepiej zrobię i pokażę. Będzie działać. Kolejne etapy pracy to miotełka. Trzeba to obmieść, przemyć acetonem. Są różne szkoły odnośnie używania acetonu, ale ja nie byłem w żadnej z tych szkół. A w ogóle skąd ja to wszystko wiem? Skąd wiem, jak to robić? Nie wiem. <laughs> 2 godziny researchu na YouTubie, drugie dwie researchu na szeroko pojętym internecie. Niestety informacje nie są zawarte nigdzie w jednym miejscu, trzeba troszeczkę się zaangażować i poszukać ich. Ogólnie w zabawie acetonem chodzi o to, żeby <clears throat> jedną ściereczką nanosić aceton, a zaraz za nią wycierać drugą, żeby nie rozmazywać wszystkiego. No taka jest ogólna zasada. Zobaczę, jak ta zasada sprawdza się w praktyce. Tak się zastanawiam, który bałagan w tle najlepiej ująć. Sam nie wiem, nie mogę się zdecydować. Status. Chyba jesteśmy gotowi, żeby kłaść laminat. Kolejny etap prac to wycinanki. W ten oto sposób jesteśmy względnie przygotowani. Płaty ułożone są mniej więcej wedle kolejności. Lewa burta, prawa burta. Widoczny tutaj konstrukt z plecaków i wszelkich ciężkich przedmiotów. To nie jest pomyłka. Chodzi o to, że muszę przycisnąć te koreczki, które wyprodukowałem. Nie mam ich jak za bardzo przykręcić, więc po prostu przywalę wszystkim, co mam. A mam jeszcze trochę i musi wytrzymać. Tak, teraz jestem bardzo dobrej myśli. To już nie może puścić. Zakupy w Norwegii są o tyle proste, że Jest tylko jeden preparat, nie trzeba się wiele zastanawiać. Epoksy, laminat, utwardzacz i baza. Istotna jest tutaj, co? Jest takie słowo. Precyzja. To właśnie jest to, czego mi zazwyczaj brakuje. Ale bardzo ważne, pamiętajmy, że laminuję dziury w kadłubie pod linią wody i precyzja wymieszania i precyzja stosunku utwardzacza do tego nieutwardzacza. O, wiecie, o co chodzi. Chyba już jestem zmęczony. Chciałbym to mieć za sobą. Wystąpiły drobne, nieprzewidywane <laughs> problemy. Zeschło mi w galaretę preparat żywica. Z jednej strony jako tako się udało. Akcję z nitką to widzieliście. <laughs> Musiałem improwizować. Ale z drugiej strony jest za mało nałożonych tych mat. Więc muszę jeszcze rozrobić resztę i działam, zanim to zaschnie całkowicie. Chyba mogę jeszcze położyć. O, przydałoby się trochę wiedzy. W zasadzie misja została wykonana. Zdążyłem na ostatnią chwilę. Zaczyna padać. W ramach inwencji twórczej wykonałem takie sprytne rynienki, daszki z papieru, żeby jeszcze woda ściekająca po oble, ewentualnie po pojedyncze krople, żeby opływały, a jak najdłużej zachować daleko od wody. <laughs> Ile się da. No warunki norweskie są takie, jakie są. Tutaj zawsze pada, albo czasami nie pada, ale raczej pada. Szczególnie jak nie ma. Tutaj mamy patent, który podtrzymuje odrobinę konstrukcję, bo tak musi być. Tak było w instrukcji. Teraz zasadniczo trzeba poczekać kilka dni. Nawet dobrze, że na tym etapie muszę skończyć pracę, bo jak to zaschnie za kilka dni, to będę mógł sprawdzić wytrzymałość łączenia, czy faktycznie to trzyma. No bo jeżeli nie, ale jeżeli nie, no to nie ma sensu lepić tego od środka dalej. Musi trzymać. Musi. Wnioski z dzisiejszej pracy? Fakt, nie umiałem tego zrobić. Fakt, może nie powinienem zaczynać. Nie mam pewności, jaki jest efekt dzisiejszej pracy.
Czy nie będzie z tego więcej problemów jak korzyści? Wydaje mi się, że chcąc żeglować, chcąc żeglować po świecie, chcąc być niezależnym, niezależnie od sytuacji, w jakim los rzuci i wiatr zaniesie, unikać napraw, unikać kontaktu z pracami na jachcie, tymi łatwiejszymi, tymi trudniejszymi, no nie byłoby rozsądnie. Próbuję w sobie wykształcić też taką umiejętność, dużo rzeczy potrafię już zrobić, chciałbym jeszcze więcej umieć i tyle. Za tydzień zobaczymy, <laughs> czy to wszystko nie było na marne. Wow. A, no i zaczynamy w zasadzie nową, nową serię. Teraz będzie mniej więcej tak to wyglądało. Teraz życie będzie pisać scenariusze. Ja tu jestem tylko aktorem. W zasadzie statystą.